Mamy za sobą siódmy rozdział przed nami naszej kontemplacji Jezusa Chrystusa. Droga, prawda i życie. Dziś mamy rozdział, znaczy punkt rozdziału zatytułowany Nadrobić stracony czas. Posłuchaj mnie. Nie próbuj tego życia, nie porównuj tego życia do życia przyszłego, bo zubażasz życie przyszłe. Bardzo logiczne stwierdzenie Pana, bo nasze środki poznania i nasze zmysły nie są w stanie wyobrazić tego, co Bóg nam tam przygotowywał. Każde nasze ziemskie próby opisania życia przyszłego, to tylko zubożamy to, co Bóg dla nas przygotował, czego ucho nie słyszało, ani oko nie widziało. W niebie miłość nie potrzebuje form wyrazu, bo po prostu jest. Jest od zawsze, na zawsze. Wystarczy tu wejdziesz i będziesz spełniona we wszystkich swoich pragnieniach i doznasz niewypowiedzialnego szczęścia. Dzieci, już tęsknię za tym cudownym spotkaniem, spotkaniem z aniołami Pana, ze świętymi, ze zmarłymi. Dzieci, jaka musiała być radość w otchłani, kiedy Michał Archanioł przyszedł i zwiastował: Zbawiciel jest poczęty, przyszedł na świat. Ta wiadomość dotrze do tylu bohaterów. Dzieci, żaden król, poza tymi z dalekich krajów, król miejsca bogaty Izraela, nie otrzymał tej wiadomości. Wszyscy malutcy, prości. Symeon, Anna, Józef poznaje tajemnicę. Nawet dzieciątko pod sercem Elżbiety pozna święty Jan Chrzciciel tę tajemnicę. Elżbieta, Zachariasz. To są nasi bohaterowie, którzy zagoszczą pośród nas w swojej wielkiej pokorze, wyróżnieni przez Boga w ogromnej łasce.
Módl się o niebo dla tych, których kochasz i nic więcej nie ma dla nich znaczenia. Jakbym się nie troszczył moją mamulę, żeby do nieba poszła, czy wy, dzieci. Kapłaństwo moje, kapłaństwo każde ma wymiar bitwy o niebo. Zajmij się zbawianiem dusz. Taka jest nadrzędna celowość pracy kapłana. Kto tego nie może pojąć, czym prędzej sobie oglądnąć film o Filipie Nereuszu. Paradizos. Praca, on zyskał dzieci poprzez mówienie, że jest niebo i tam jest cudownie. My mamy tatę. Papieża złamał ku temu, kiedy miał u niego spotkanie, nauczył się łacińskich utworów, dzieciom to po prostu nic nie szło. Zestresowały się. A wcześniej uczył jedną piosenkę o paradizo, nie wiem. To jest ten sam wyraz i paradizo, paradizo. Dzieci u papieża zaczęły czapkami do góry rzucać, być szczęśliwe. Papież, jego serce się otwarło. Nie, przecież mówi, tu jest niebo wśród nich. My tak mało myślimy o niebie i staramy się o to niebo. Twoja modlitwa i zasługa, która zostanie pokazana duszy, dzięki której wstąpi ona do nieba, będą wynagrodzone miłością i wdzięcznością tej duszy, do jakiej nie jest teraz zdolna. Dlatego te dusze, które będą nam zawdzięczały niebo, dzieci, jak one będą się o nas troszczyły. Jak one będą wdzięczne w momencie, kiedy my pójdziemy na łono Abrahama. Ciągle wam powtarzam zdarzenie naszej rycerki, która odmawia tę modlitwę na 146 codziennie. Ma cukrzycę, w nocy ją budzą dusze Chińczyków. Żeby wstała, ona nie na siłę czuje, że ją ktoś za rękę prowadzi do kuchni, mierzy stan cukru. Gdyby ją Chińczyk nie obudził, nie stanęłaby już rano. To sobie uświadomiła, że dzięki tej modlitwie pokaźna grupa Chińczyków otrzymała łaskę nieba. Zdążyli się w ostatniej chwili się nawrócić. Zostali wyrwani, będąc w grzechach ciężkich, ze szponów szatana, dzięki modlitwie tej niewieście. Nie mogły one inaczej przyjść, jak podziękować. Uratować jeszcze życie tej kobiety, bo one dobrze wiedzą, ile jeszcze ona dusz uratuje. Leży mi, dzieci, od paru już dobrych miesięcy malutka książka o sercu Matki Bożej. Wczoraj wieczór po trzeciej, dziś. Przeczytałem ją szybko, nie gruba. Jakżem wyczytał, że w pierwsze soboty jest piekło zamknięte przed potępieniem, Jakżem wyczytał objawienia siostry węgierskiej o 9 z pierwszych sobotach, bo Matka Boża z pokorą prosiła tylko o 5, bo nie chciała, że bo nowenny są 9 dni, bo nie chciała się, ona tak do dziś pokorna jest w niebie, więc prosiła o 5 sobót, a nowenna ma 9. Ale wyjaśnia, to tylko moja matka była tak pokorna. Każe tej siostrze, żeby odmawiać 9 pierwszych sobót ku czci Matki Bożej. My ruszymy teraz od pierwszego, pamiętajcie, zapis stycznia, będziemy szli razem, opodziwimy 9 pierwszych piątków i 9 pierwszych sobót. Jak sobie uświadomiłem, że w pierwszą sobotę miesiąca, kiedy się odmawia nowennę do Matki Bożej, do Niepokalanego Serca, 9 pierwszych sobót, jest dzieci piekło zamknięte, bo to dzieci szatan tego dnia musi poczuć potęgę wiary ludu. Nikt w pierwszą sobotę miesiąca nie idzie do piekła. Leżała mi tam, a nie rzucę, bo obrazek Matki Bożej ładny, leżała tyle miesięcy, albo 2 lata na moim klęczniku też wczoraj, mówię, a kuknę, co to jest. W pierwszą sobotę piekło jest zamknięte, bramy piekła przed duszami. Wiecie, jak się on będzie wściekał tego dnia? Nikogo nie wprowadzi do piekła. Dlatego nie dziwcie się, co mówi Pan Jezus. Twoja modlitwa i zasługa, kiedy zostanie pokazana duszy, dzięki której wstąpi ona do nieba, będą wynagrodzone miłością i wdzięcznością tej duszy, do jakiej nie jest teraz ona, ta dusza, zdolna. Dlatego do tej kobiety przyszły Chińczyki, no i podziękowały, uratowały ją. A ona dalej się modli i Bóg udziela łaski. Wyrwanie duszy diabłu, duszy w grzechu ciężkiej w ostatniej chwili życia. Wiecie, jakie jest miłosierdzie Boga? To zaś potrzeba paru wariatów, którzy będą uwierzą w to, będą się modlili. Nie? Znowu jest problem wiary. Czas ostateczny to czas niebotycznej ilości Bożych łask i Bożego miłosierdzia dla ludzkości. W tych czasach, jak ktoś się nie zbawi, albo my komuś nie zbawi, to tu są dziady, rozumiecie? W tych czasach nikt nie powinien do piekła iść. A oni tak się pchają i tak walczą z Bogiem, jak wścieknięci. Moja córko, gdybyś była zdolna kochać więcej, kochałabyś więcej, ale z powodu własnego nieszczęścia nie umiesz porzucić siebie. Własne nieszczęście to Bóg myśli o dramacie raju. Ewa błysnęła formą, dowiedziała się, czym jest drzewo poznania, czym jest drzewo tajemnicy życia, będzie żyli wiecznie. No i baba jabłko zjadła, a my mamy do dziś problem.
Dlatego to nieszczęście idzie zawsze za nami. Ukazuje ci tę prawdę, że życie dla siebie unieszczęśliwia duszę. Dlatego diabeł perfekcyjnie uruchomił, moi drodzy, w programie edukacyjnym zjawisko ukryte, które się nazywa wyścigiem szczurów. Nie wolno dać odpisać na konieczkę dzieci. Ja zawsze mówię, daj odpisać, bo ktoś jest słabszy. Pomóż mu, niech przejdzie te szczeble, a on w pewnym momencie może wielkie talenty, będzie wielkim człowiekiem. Troszkę dzieci, to wszystko zablokowane, bo ty masz osiągnąć i ty masz być dzieci. Ile możesz, pomagaj. Jeśli masz zasadę, nie dasz mu odpisać, to w takim razie weź go na bok i go naucz tego rachunku. Naucz coś ze zjedzenia. Wymyślili zasadę, to dlaczego nie nauczyli, żeby uczniowie uczyli słabszy, pomagali drugiemu? Nie. Wtedy mają wykładowcy i nauczyciele dodatkową robotę w tym mechanizmie. Bo tych bogatszych i tych zdolniejszych jeszcze promują wyżej, a te widoki, dość, że były głupsze przy starcie, to są głupie wychodzą jeszcze więcej, rozumiecie? I tak im papiery dadzą, i tak im dadzą, bo takie są normy do 18 trzeba uczyć, no nie? Więc jeden drugiego kłamie. Dlatego ta cywilizacja jest bardzo nieszczęśliwa, bo kiedy człowiek się skupia na sobie, Pan mówi, ukazuje ci tę prawdę, że życie dla siebie unieszczęśliwia duszę. Powtarzam tą scenerię, moi drodzy, jak pięknie wyczytano opowiadanie o niebie i piekle. Że dzieci w piekle i w niebie jest takie same jedzenie, kapujecie? Te same miski, te same łyżki. To ma jeden mankament. Bo w piekle wszyscy myślą o siebie, o sobie. A w niebie jest odwrotnie. I tam są takie łyżki na 2 metry. Więc pani Helusia, no nie jesteś w stanie bierz do ręki i zawsze koło ucha ci przejdzie, nie? I w niebie wpadli na pomysł, że jedzą, pan Jarek siada z panem Andrzejem przy misce i odchodzą 2 metry od miski i pan Jarek daje jeść panu Andrzejowi, a pan Andrzej daje jeść panu Jarkowi. I syci, a w piekle zabić się chcą, nic nie zjedzą i każdy myśli o sobie. Nie wymyślili systemu, że życie to nie jest dla siebie. Gdyby matka myślała o sobie, nie byłoby dzieci na świecie. Dlaczego dzisiaj tak mało dzieci? No bo wszyscy myślą o sobie. Kariera, piękno, cera, żeby fałdków nie było na brzuszku, no kto będzie rodził dzieci? Nie ma chętnych dzieci. Probówki. Za chwilę pojawią się kołchozy i będą się pojawiały dzieci firmowe. Ze stemplem Adidas, Nike, bo każdy chciał być najładniejsze i nawet ubrane.
Już mówię wam o badaniach genów, chromosomów po kolei, nie? Taki wejścia, taki włosek, takie ucho, taka fala na głowie, taki wzrost, takie IQ. No to będzie zamawiali, nie? Akurat napiszę, proszę IQ 480, włos czarny, oczy niebieskie, wzrost 1,92 m. No i proste. I w nawiasie, uwaga, niezdolność do tycia, żeby bo problemów nie było. No i to będzie pisali podania i świat wam da, to co chcieli. Ukazuje ci prawdę, że życie dla siebie unieszczęśliwia duszę. Życie dla innych przynosi jej pokój i szczęście. Nie pragnę dręczyć twojej duszy. Wiem, że światło, którym cię oświecam, jest światłem bolesnym, ale ukazuje ci w pełni wartość życia. Niektóre orędzia, to jeśli się związał ze światem, to ich nie chce słuchać, panie. To jest nie na czasie, proszę księdza. To ksiądz nie rozumie świata i potrzeb. Nie pasuje ten tatuś, mamy innego tatusia. Nie pasuje ta mamusia, mamy inną mamusię. Jakiż to jest problem? Wszystko jak rękawiczki, jak buty zmieniać. Życie poświęcone sprawom świata, nawet jeżeli zawiera pomoc doczesną, nie zawiera ofiary składanej Bogu i tak na nic się zda, bo życie bez Boga tym samym jest samym bólem i samą klęską od początku i od końca. To jest logiczne. To nazywam to humanitaryzm. Co ksiądz Natanek chce od tych ludzi, jak oni są dobrzy? Ale oni nie żyją dla wieczności, kapujecie? Bo jak to jest pomoc dla świata, a nie uwzględnienie działania dla Boga, to z tego nie ma nic. Później na gwałt, przy śmierci takich ludzi, którzy świadczyli pomoc dla świata, chce się mówić, że to byli ludzie wielcy, ludzie święci. Dlaczego tyle negatywnych jest bohaterów w programach katechetycznych? No bo koncepcja dzisiejsza Kościoła, pomoc dla świata. Nie ma motywacji wiary, nie ma motywacji czynu zasługi przez Boga dla innych. Kapujecie? Więc muszą być negatywni bohaterowie z innych religii, barbarzyńcy, coś tam zrobił, a jednak mimo, że taki był, dał kromkę chleba. No aleście wymyślili przykład dla dzieci. Kto będzie chciał być święty? Nikt. Kto nie myśli o niebie? Nie. On będzie myślał o życiu dyskotekowym, o koncertach, bo popatrzcie, ten tyle, Merkury tyle, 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 ćpał tyle, a mimo był taki dobry człowiek, bo ufundował żłóbek. No, dobry był. To jest fałszywe rozumienie dobra przez Kościół. Dlatego w związku z tym słuchacz, który to słyszy, to mówi, po co Bóg? Tylko obciążenie.
Opłakuję stracone dni, ale pragnę przynieść ci nadzieję. Podnoszę cię i stawiam na równe nogi. Nie będziesz więcej tego cierpieć. Bo Pan Bóg w tym orędziu chce pokazać, bo jak my sobie zrobimy, otrzymaliśmy to wewnętrzne poznanie naszego wnętrza minionych lat, no to dramat jest. Tyle straconych lat. Ale Bóg mówi, że pokazuje ci drogę, że możesz nadrobić te minione dni, te minione lata. Twoja ofiara została złożona, nie ustawaj jednak w modlitwie. Miłość bez ofiary jest miłością bez wartości. Dlatego, moi drodzy, Bóg zapraszając nas na swoje ścieżki chce nam pokazać, że dzieci, ani modlitwa, ani miłość bez trudu, cierpienia, ofiary nic nie dają. Miłość bez ofiary jest miłością bez wartości. Czyli ofiarować, składać w jakichś intencjach. To wszystko mamy pięknie wyjaśnione przez Matkę Bożą w jednej z reguł mariańskich dzieci. Ja wam mówiłem, nie? Kiedy ja, to przecież to parę lat temu odkryłem tę tajemnicę, że dziś to Bóg, człowiek wieczorem wszystko to Bogu oddaje. Rano prosi, żeby umiał to Bogu ofiarować, żeby nie żyć bezpłciowo. Że twój czyn, twoja ofiara przyniesie komuś łaskę i życie na świecie. Moja córko, ból, który dałem ci cierpieć, istotnie cierpią dusze pokutujące w czyśćcu, ale ze świadomością, że nic już nie mogą zrobić i jedynym powołaniem jest cierpieć. Ty możesz dużo więcej zrobić. Czyli dotykamy pewnych przeżyć wewnętrznych, czy to pani Agnieszki, czy twoich, że twoje wewnętrzne cierpienie jest podobne do cierpienia dusz w czyśćcu. To z tą różnicą, że dusze, które w czyśćcu cierpią, z tym cierpieniem już nie mogą iść na posługę dla innych, kapujecie? A ty na ziemi możesz iść na posługę dla innych. Dałem przykład z tymi duszami zmarłych Chińczyków, które przyszły, uratowały naszą rycerkę. I dzięki umiejętności składaniu tych ofiar i cierpienia każdy z was otrzymuje tytuł współodkupiciel. Jest takie słowo w orędziach: mój współodkupicielu. Ty możesz, mówi Pan Jezus, zrobić bardzo wiele. Twój egoizm jest doskonałym materiałem do zbudowania twierdzy wspaniałomyślności.
Bo jeśli komuś wykonujemy gest ofiary i dobra w łączeniu z Bogiem, to jest, moi drodzy, dar wspaniałomyślności. Bo ta nasza rycerka pomogła przez tą modlitwę tym Chińczykom. Czy ona coś dostała? Dostała tylko znak, że modlitwa nie jest martwa, że słowo, które Bóg wypowiedział, ono jest skuteczne i ono ratuje duszę. Dlatego podyktował nam tyle modlitw za grzeszników i modlitw za konających. I Pan Jezus niczego z nas nie wyrzuca. To, co mamy w naturze. Mówi tak, twój egoizm jest doskonałym materiałem do zbudowania twierdzy wspaniałomyślności. No nie, no, tylko tak komuś tak powie, to by cię pucnął, ty się chory, nie? Że mój egoizm jest doskonałą materią do zbudowania twierdzy wspaniałomyślności, której bronić będziesz tych, których ci dałem, aby nie dosięgnął ich mój sprawiedliwy gniew. Jest taka piękna modlitwa w jednym z orędzi, nie ma tu Pani Agusi, bo ona mi przypomniała, kiedy Pan Jezus uczył rano, nie? Że Panu Bogu mówię, że wszystkie cierpienia, niech to, co się stanie dzisiaj, to cierpienie będzie łaską dla tej duszy, którą Ty mi, Panie, przynosisz codziennie rano na sznurku. I mówi, Piotruś, od Twojego zachowania, od Twojego zrozumienia cierpienia, ofiary zależy los tej duszy. Każdego dnia Bóg każdemu z nas przynosi na takim sznureczku duszę. Teraz, jeśli Ty potrafisz to połączyć z ofiarą, ta dusza idzie dzieci do nieba. Panie, uczyń łaskę, mamy tak mówić, aby ona mogła żyć. Codziennie, Panie Jasiu, Bóg przychodzi do Pana z jedną duszą. I to jest coś nieprawdopodobnego. Twój egoizm jest doskonałym materiałem dla zbudowania twierdzy wspaniałości, w której bronić będziesz tych, których Ci dałem, aby nie dosięgnął ich mój sprawiedliwy gniew. Dzieci, ile Bóg robi ukłonów, patrząc przez nasze orędzia w tych czasach ostatecznych, ukłonów miłości do człowieka. Mamy z 20 tysięcy żertw. Jakby tak było 100 tysięcy dzieci, to Polska będzie kwitła. A jak milion, to wszystko z Polski ucieknie. Co od diabła jest? Przyglądnijcie się. Kiedy przyszła nadzieja na większe prawne zabezpieczenie życia moralnego w ziemi polskiej, większe, nadzieja, bo to nie wiem, że to tu ruszyło, to co robi świat? Tworzy kod. Konkretnie, komitet świata? A komitety obrony nazywałem to diabła.
Polska jest pierwszym krajem, który utworzył Komitet Obrony Diabła. Teraz za nami idą Amerykanie, bo im Trump nie odpowiada. Składają się pieniędzmi, zjeżdżają się i też chodzą po ulicach i drą się, niech żyje kot. Komitet Obrony Diabła. Czyli musicie wiedzieć, że coś się dzieje. Że to nie idzie na marne ta modlitwa i ten wysiłek. Nigdy nie przypuszczałem, że, moi drodzy, nasza postawa sprzed tygodnia ruszy tak internet i media. Dzieci, jaka polemika, jaka nieraz złośliwość. Już nie wytrzymują, piszą do mnie, próbują, żeby lać swoją filozofię złośliwości. Z szacunkiem do tego, co robimy, ale diabeł jest tak mistrzem świata w zamieszaniu i w sianiu niepokoju, że po prostu to, co się wydarzyło w sobotę, dzieci, dotknęło to wszystkich Polaków. Kapujecie? Nie ma gazety, która by o tym nie pisała. Każdą chwilę, w której zabrakło miłości, zastąpisz nieustanną wspaniałomyślnością i miłosierdziem ponad wszystko. Czyli ja się, powiedzmy, przebudziłem po 50 w tej materii. Więc co mi zostało, dzieci? Wprowadzić w moje życie nieustanną wspaniałomyślność i miłosierdzie ponad wszystko. Dbanie o duszę, o grzeszników na płaszczyźnie modlitwy, dzieci, jest miłosierdziem, rozumiecie? Jest miłosierdziem. Uczynki miłosierdzia, pamiętacie, mamy co do ciała 7 i co do duszy. Dlatego też niech nikt z was nie mówi, że ma stracony czas. Nie. Teraz musisz wprowadzić w swoje życie nieustanną wspaniałomyślność i miłosierdzie ponad wszystko. Posłuchaj, mój plan jest doskonały. Mój doskonały plan powiedział ci to wszystko, co się wydarzyło. Składaj mi więc ofiarę, bo twój ból kosztuje w tobie, kształtuje w tobie doskonałą ofiarę, jakiej pragnę. Teraz powstań i nie trać ani chwili. Cierpienie jest drwem, które ci daje, a miłość, z jaką jej przyjmujesz, jest ogniem, który podpala drwa. Dlatego, moi drodzy, jest w stanie, w tą mocno wierzę, nastąpić taki dzień, taki czas, że już dusze nie pójdą do piekła.
Jeśli byśmy zmobilizowali pokaźną ilość ludzi, uratujemy wszystkich na świecie. Skoro jest już pierwsza sobota, diabeł ma piekło zamknięte, przywilej dany Matce Bożej, teraz Bóg nas zaprasza do nieustannej wspaniałości i miłosierdzia. Cierpienie jest darem, które jeśli przyjmujesz z miłością, staje się ono ogniem, które te drzewa podpala. Na waszych oczach stanie się niewidzialny cud Eliasza. Ogień stąpi z nieba i mimo, że drwa są mokre, zgnite, one wszystkie zapłoną Bogiem, dzieci. To, co jak Bóg przyjął ofiarę Eliasza, zwierzęta w dziurę zakopane, woda, zalane wszystko wodą równo. Więc nie ma dysputy. Oczywiście dziś by powiedzieli, że co? Nalał benzyny, nie wody. Ludzie byli zmęczeni, było poetnie, nalał benzyny, no i podpalił i fukło. No pewnie, że masz rację, benzynę nalał Eliasz. Ty jesteś ofiarą złożoną na drwach. Składaj mi twoją ofiarę. Niech nieustannie płonie, potrzebuję jej. Dziękuj mi za cierpienia, bo dzięki nim w ten ogień nigdy nie zgaśnie, a jego wartość dopiero poznasz w niebie. Czyli, moi drodzy, jeśli uda ci się doprowadzić już na taki ołtarz, gdzie twoje życie jest ciągłym ogniem, gdzie cały czas to cierpienie w tobie płonie, mówimy już wtedy o zjawisku ofiary całopalnej. Bo już nic nie zostało z twojego życia, co by nie służyło zbawieniu Bogu i Jego misji. I Bóg mówi, że potrzebuje takiej ofiary. Jej dopiero wielkość i doskonałość poznamy w niebie. Zbliża się na jednym i drugim zegarku, moi drodzy, godzina 12. W niedzielę wam dałem słowo, że choćbym kiedy zaczął, kończę kazanie o 12. W związku z tym mówię na koniec. Amen.
Bóg zapłać.